Ciasto czekoladowe. W garnku umieszczam jedną szklankę oleju, jedną szklankę wody, 2 szklanki cukru, 4 czubate łyżki kakao i doprowadzam całą miksturę do wrzenia, mieszając od czasu do czasu. Odstawiam na bok do ostygnięcia. Do kubeczka odlewam kilka łyżek czekoladowego sosu i odstawiam na bok. Kiedy czekoladowa mikstura ostygnie, dodaję 4 żółtka, a białka w osobnej miseczce odstawiam do lodówki. Następnie dodaję 3 szklanki mąki, 1 łyżeczkę sody oczyszczonej i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Dokładnie mieszam. Następnie ubijam białka na sztywną pianę. Używając łyżki łączę pianę z białek z czekoladowym ciastem. Ciasto przekładam na blachę o wymiarach 35 na 20 cm, wyłożoną papierem do pieczenia. Piekę 40 minut w temperaturze 170 stopni Celsjusza albo aż do suchego patyczka. Z ciasta można upiec również muffinki. Po upieczeniu smaruję ciasto zostawionym w kubeczku na początku przepisu sosem czekoladowym. Gotowe. Zapraszam do polubienia i subskrypcji mojego kanału.